Słuchajcie, ten y, mus ziemniaczany, to muszę wam powiedzieć, że <clears throat> ma smak, no nie oczekujmy niczego więcej, ma po prostu smak proszku dodanego, zmieszanego z wodą i powstał po prostu coś takiego. Ale ma smak. Ma smak. Mm. Ciężko określić. Ma smak mąki. E, to zapomnijmy o tym, to w ogóle nie ma smaku. Ale słuchajcie, wydaje mi się, że szynka będzie miała smak. Bo jednak wygląda na szynkę. Uwaga. Szynka ma smak szynki. Co za tym idzie, szynka jest prawdziwą szynką. A, i te paluszki magiczne. To jest jakby paluszki. Po prostu. Mhm. Najlepsze są paluszki. Bo najlepsze są paluszki. Najlepsza będzie woda. Bo będzie bez smaku, bo jest wodą. To zostawię na koniec, na deser. To tego bym psu nie dał. To zjem, bo jest szynka. Nad tym się jeszcze zastanowię.